No myślę, że Warta na razie poszukuje tego, co przyniesie jej efekt. Te poszukiwania trwać muszą. Na razie wygląda na to, że jednak, że jednak ustawienie z czwórką.
Kontratak, a w liczbie pięciu piłkarzy wyprowadzają go Tyszanie. Może być groźnie. Daniel Rumin jeden na jeden z Budnickim. Rumin przy piłce. Rumin płasko, uwaga! Nie ma gola! Ależ znakomita parada Jędrzeja Grobelnego. Fotok z nosa obrońcy Tyszan, a tu jeszcze raz Daniel Rumin, Rafał Makowski.
To jeszcze raz Rumin.
No i druga taka sytuacja w drugim kolejnym meczu, gdzie Makowski powinien zakończyć ją golem. Warciarzom z tego uścisku.
Coraz bardziej nerwowo Warta.
Sanyang, jeszcze jedna centra! I teraz mógł otworzyć wynik tego meczu Bartosz Śpiączka.
Sytuacyjne, sytuacyjne zagranie, próbował ratować swój zespół. Za jego plecami jeszcze dobrze ustawiony zawodnik Tychów.
Elthaler w pole karne, znów przechodzi piłka gości i trafiają gospodarze. Wiktor Żytek odnalazł się w szesnastce, jeden zero G K S.
Bardzo pasywna Warta po stałym fragmencie. Najpierw zastanawiałeś się, czy Rumin dobrze robi, że przyjmuje. Kompletnie nieatakowany. Tutaj bliźniacza akcja. Warta prosiła się o kłopoty i te kłopoty dostała. Bardzo pasywna Warta w ustawieniu strefą. To z jednej strony daje pewne poczucie, że jest nas dużo w polu karnym. Zobaczmy, jaki to jest atak na piłkę. No tak bronić po prostu nie można bez względu na ustawienie. Najpierw po...
Ale spowolnił tę akcję zawodnik Warty sprowadzony z Zagłębia Lubin, Gąska, Waluś, Waluś czubkiem buta. No ale jeszcze tak na wszelki wypadek. Wiktor Żytek aktywny.
Bardzo wolno wracają Tyszanie. Po raz kolejny Warta jest w stanie atakować tak jak ciągle mecz kontrolują przede wszystkim przez, przez posiadanie piłki. Tutaj częściej przy piłce Tyszanie większa liczba strzałów na bramkę. Zobaczymy, czy zmieni się ustawienie. Chyba bazowe ustawienie Warty w wyprowadzeniu. To będzie trójka i bronić będą pięć.
Jakub Kiełb zablokowany, Adamski jako skrzydłowy zewnętrzną częścią stopy na głowę do Macieja Firleja, który w dziewięćdziesiątej minucie wyrównuje jeden jeden w Tychach.
Niesamowite. Pierwsze dobre dośrodkowanie Warty w tym meczu. Firlej to G K S był zespołem wiodącym, lepszym.
Gdzie dostał?
Później Tyszanie znowu oddają inicjatywę. Ciężko to nazwać, nie, używa, nie używając jakichś kolokwializmów albo języka potocznego, ale, ale tak po prostu nie można. Pra Oj, znowu, znowu Kubik.
Wysadzony w powietrze Tobiasz Kubik, który teraz niewyobrażalnie cierpi i czerwona kartka.
Bark. I to będzie, to będzie poważna kontuzja.
Jakub Kiełb jest gotowy do tego, żeby wrócić do tej rywalizacji. Tak jest. Czerwona kartka wycofana i żółty kartonik dla Jakuba Kiełba.
Dobra. Bark.
Może warciarze.
Adamski.
Ale trafiony z tyłu.
Adamski zaatakowany od tyłu, to powinna być żółta kartka i jest żółta kartka dla Jakuba Budnickiego, co oznacza, że w dziesiątkę będzie kończył ten mecz G K S Tychy, a nie Warta.
No to jest kartka, tak jest. I po tej akcji, po której... Do, no to jest bardzo, bardzo
I ja. Jeszcze Warta w potężnych tarapatach, teraz G K S Tychy grający te ostatnie sekundy meczu w osłabieniu. Jeszcze jedna centra, Bieroński jak najdalej od własną, własnej bramki już dmuchnął gwizdek sędzia Paweł Pskit. Kończy się mecz.